Szliśmy tą Majorką, szliśmy i doszliśmy do Miami, patrzcie.
Kasia się z Meksyku To w końcu Miami czy nie? Meksyk, nie słuchaj Michała, gdzie Miami ma takie domy?
No zobacz, szeroka droga, palmy, domy.
Ale takie domy nie są w Miami.
Ale akurat w tej dzielnicy takie zbudowali. Miami, doszliśmy do Miami. Tam jest morze, a to jest Miami.
Liczysz, to jest.
Tutaj są takie różne klimaty, ale wszystko jest takie <laughs> klimatyczne. W sensie masz różnego rodzaju klimatyczne miejsca tutaj. I wszystkie są spoko. Takie, że warto sobie przyjść i zobaczyć. A my mamy problem mały, bo wybraliśmy się na wycieczkę taką typowo w stronę właśnie gdzieś tam krajobrazy, żeby sobie przyrodę pooglądać. I nie wzięliśmy ze sobą picia. Znaczy wzięliśmy pół litra wody na 4 osoby, co okazało się, że trochę za mało jakby. O jakieś 4 litry.
Kasia, gdzie ty widzisz te parasola?
I szukamy teraz jakiegoś sklepu, ale żeśmy wyszli, bo poszliśmy w tą stronę taką właśnie nieturystyczną, tej Majorki, żeby odciąć się od ludzi. No ale to też niestety niesie za sobą konsekwencje takie, że nie ma żadnych sklepów, bo wszystkie są zgrupowane w tamtych miejscach. Tutaj jest cała masa sklepów na tej Majorce, ale akurat mówię, my poszliśmy specjalnie w taką stronę, żeby nie było, żeby było taka bardziej natura. No to nie ma się co dziwić, że nie ma sklepów w sumie z jednej strony i to nawet dobrze, że nie ma. Z drugiej strony nie jest dobrze, bo usychamy już totalnie z pragnienia.
Powinien być.
Wszyscy, cała czwórka?
Nie, trójka.
To znaczy, a <laughs> no tak.
Tośka nie pije.
Okej.
Gdzie ty masz te parasole?
Nie no, ja myślę, że to jest Miami jednak. Zobacz, jaka tu jest droga.
Meksyk.
Nie, patrz Miami.
Byłeś w Miami.
Dobra, ty byłaś. Szeroka droga. Szeroka droga. Palmy. Znaleźliśmy największy market zwany Eroskim. Eroski Center. Proszę tutaj. Więc być może jesteśmy uratowani i nie wyschniemy. Icha! Udany dzień! Icha!
O, właśnie, to się zgodzę. O! Dominika jest w swoim żywiole. Z przyrody do sklepu.
Papaja.
Ja to takie ładne są.
A jedliśmy papaję w ogóle czy nie?
Nie.
Nie jedliśmy nigdy? Też mi się tak wydaje. Możemy spróbować sobie wziąć.
Taką małą?
No mało to nie wiem, czy to będzie, wiesz co jeść tutaj w takiej małej. Może tą za 3 euro tam jest taka. Melony są tutaj pyszne, ale no to jest jakby oczywiste. Ananas też tutaj można sobie kupić.
Zobaczcie. Na przykład dezodoranty Old Spice kosztuje mniej więcej tyle samo, bo u nas tam około 16 zł, to tak samo. A te psikane wydaje mi się, że są tańsze. Chociaż nie, to jest jakiś bezfirmowy. No nie, no to takie same. O, Axe jest przeceniony na 2,84, czyli koło tam 11 zł jakoś tak. No to tak samo mniej więcej jak u nas. Mimo że jesteśmy na wyspie, to ceny tutaj są za kosmetyki takie same.
Lejsy z pieca 2,39. Pomidor chyba i natka.
2,39? 2,39 za lejsy z pieca, ale za te duże?
Tak.
Dwusetki?
No nie, to takie średnie. 2,39, ale pomidor natka.
Pasty do zębów drożej wychodzą. To oczywiście w euro wszystko ceny, jakby ktoś tam się zastanawiał. Więc pasta no drożej, bo tak 10 zł taka na jakaś najtańsza, chociaż tu jest jakaś niby, ale nie wiem czemu tak tanio, bo na przykład są takie, no to już jest tak pod ile? Pod 18-20 zł gdzieś.
Zobacz, to widziałam w Stanach, że tak jest. Że jak kupujesz często leki, to są w takich tych pojemnikach. I przy kasie ci dopiero otwierają.
Dlaczego? Dlaczego?
No bo kradną.
A, że to jakieś takie ten. No ale to melatonina to nie jest nic takiego.
No tak, ale takie rzeczy, co kradną, to tak robią. Właśnie w Los Angeles jest tak, że musisz dużo rzeczy poprosić kogoś, żeby ci wyjął.
Czyli gdzie jesteśmy?
Zobacz, nawet krem Nivea masz to.
Czyli gdzie jesteśmy? Jednak Miami?
Tak. Mówiłam, że to jest Los Angeles, a to Miami.
Ale to są, zobacz, to są takie naokoło, a w środku są tylko zwykłe takie, jak masz drobne kuleczki.
A dobra. No to było
No oliwek jest dużo, to jest jakby oczywiste.
4 euro. To ja takie... Kasia!
Pomidor i natka, no i czosnek.
Lejsy z pieca, u nas takich jeszcze nie ma, nie dotarł taki smak. Jaki? Pomidor i czosnek?
Pomidor, czosnek, natka.
Kozak z czosnkiem, faktycznie. A jest napisane, że ten?
No musi być napisane.
Że garlic jest? Że garlic? Ale Monika się jara zawsze, jak są takie te kartonowe opakowania.
W Dilzie.
A, widzicie, tak. Mówiłem, że się będzie Monika jarała. Monster kosztuje ile? To jest Monster?
Monster.
No to Monster droższy niż u nas, ale to jest wyspa. No to na wyspie jest drożej, wiadomo.
Są u nas do kupienia przecież. Białe mają, są zero.
Fanta cytrynowa jest 0 i kosztuje złoty 79, złoty 75, jak dwie się weźmie.
O, Michał, patrz, to jest to.
0 jest też Fanta pomarańczowa zwykła. Sprite też jest 0. Co to jest? O, to jest to, co...
Ta woda.
Zaczekaj. To jest to, co żeśmy chyba zawsze kupowali tutaj, nie?
Ale euro 20.
A ile tu jest w tym? Półtora?
Półtora.
A kalorycznie?
3 kalorie.
To jest taniej niż w Polsce, bo to jest 6 tam no to podobnie jak w Polsce. No.
Ale to wychodzi nawet taniej niż Fanta.
Taka kola Najtańsza ze wszystkich, chyba 30 coś centów. Smakuje lepiej niż Coca-Cola, szczerze mówiąc.
Jest napisane, że podawać na zimno.
A ty co?
My mamy za Olą Boostera, a Kasia ma 7-Upa.
Kasia wali wszystko.
Zero wzięłaś.
No wzięłam, tylko już nie szukałam.
7 Up. Dobry booster?
Bardzo smaczne, ale lepszy byłby z lodówki, to na pewno.
Dziękujemy Eroski za uratowanie nam życia. Myśleliśmy, że uschniemy jak na pustyni.
O.
Teraz.
Każdy kupił takie płatki.
Tak, czyli 3 sztuki wzięliśmy, bo ja nie kupiłem.
Kozaki są. Ja jestem fanką płatków przez Michała. Będę je jadła. Ktoś musi mi pomóc.
Kupiliśmy tą wodę cytrynową jeszcze.
No to tą,
To
Gazos.
co
To nie jest
jest super.
zawsze lubimy.
gazos.
Kto beknął, że tak śmierdzi?
Ja. A czujesz frytki?
Jakieś gówno czuję, przepraszam. Znaleźliśmy taki taras widokowy.
Ja idę przycupnąć.
Widoczki, kwiatki ładne. Czekaj, zrobimy sobie zdjęcie takie o zachodzie. Prawie o zachodzie.
To jest nie zdjęcie.
Wyszliśmy z dzikich terenów i teraz tutaj wyszliśmy w tereny już chyba mieszkalne takie całkowicie. Tutaj to już nikt nie dociera z turystów.
Ćwiczę dzisiaj.
Zachód słońca.
Co? Że znowu ma brzuch spaślony.
Godzina 18:12. I przyznam, że jak na pierwszy dzień, to jest dobrze wykorzystany pierwszy dzień. Dużo zobaczyliśmy, dużo zrobiliśmy, byliśmy na plaży. Dużo, nie? Jak na pierwszy dzień żeśmy ogarnęli.
Tak, i ogólnie chciałam powiedzieć, że tutaj nie ma w ogóle bezdomnych kotów i nie ma bezdomnych psów i nie ma ogólnie bezdomnych zwierząt.
Dzięki Bogu, bo musiałbym cały czas ze swoją...
Ale ludzie są.
Tak, jest trochę więcej ludzi bezdomnych, ale zwierząt w ogóle nie ma.
Ale gdzie bezdomni ludzie? Jakieś pojedyncze egzemplarze.
No na plaży był namiot,
Przy Eroskim też byli.
Co?
tam...
Przy Eroskim też byli bezdomni.
Tak, tamta miała coś dziwnego z nogami, takie, co się odpadało.
Nie widziałem.
Wiem, Michał to szybko walił.
No, ale kota żadnego tutaj nie widziałam.
Ta bluzka jest dobra, że kark opaliłeś.
Co, Michał?
I głowa.
W sensie?
No ja już spaliłem kark, mówią mi.
Ale ładna.
No i zobacz, jaką masz głowę opaloną.
Głowę zobacz, jaką mam opaloną. Też mówią mi. Kiedyś było lepiej, bo nie było luster, nawet człowiek nie wiedział, jak wygląda.
To akurat są wakacje pierwsze w tym roku moje. Chciałam powiedzieć.
A no tak, bo ty nie byłaś nigdzie. Ty...
Nigdzie nie byłam. Nawet w Polsce nie byłam.
Nie no, ale ty byłaś gdzieś tam w Polsce, a no.
No ale Ola nie była w tym roku nigdzie jeszcze, no.
Tak, dokładnie.
No my w Łebie byliśmy z Moniką.
Na działce byłaś.
Faktycznie mi wakacje na działce.
A tutaj patrz, takie bloki jakby normalne, takie jakby, nie?
Patrzcie, jakie ładne palmy.
Bloki.
To jak ananas wygląda.
To są te palmy, co my mamy na tym, na klatce taką.
To są te palma, co my mamy taką na klatce taką.
A takich nie mamy jeszcze na pewno. Czekaj, chciałam coś zobaczyć.
Ładne.
Nie wypiłbyś.
No wypiłbym.
No jest ciepła ta woda.
No wylała wodę na pustyni. Ludzie, przecież to jest człowiek nieprzystosowany w ogóle do życia. Wiesz co, ja ci Mad Maxa puszczę. Weź pokaż, bo chciałem, bo ty w sklepie pokazałaś, że kupiliśmy, a nie pokazałaś najważniejszej rzeczy.
No, spróbujemy sobie potem. Czekaj, bo mi upadło.
Kupiliśmy sobie... Co kupiliśmy? Papaję, bo nie jedliśmy nigdy w życiu papai.
Papaje. Daj mi te płatki ci schowam. No, daj płatki ci
Nie.
Dużo różnych takich
schowam.
To są Kasi.
To wyjmij.
rzeczy żeśmy jedli, ale papai nie chyba.
Ale po co? No to schowam płatki, bo...
Chyba że jedliśmy w jakimś hotelu i nawet nie wiedzieliśmy, że to jest papaja. Ale ogólnie to wydaje mi się, że nie jedliśmy. Nie widziałem fig, niestety, bo jakby były jakieś takie ładne figi.
Kurna, komar mnie jedno.
Dziękuję ci, że tak szeleści, bo to wtedy najfajniej się słucha te filmy takie. Ludzie lubią tak, jak tak się szeleści mocno.
Daj to. Tak?
No, uwielbiają to.
<laughs> Proszę. Tutaj też są te nakrętki kijowe, co w Polsce. Na szczęście, bo już myślałam, że tylko nazywała zrobili.
Ale tak, bo Monika za cel, jak wyjeżdżaliśmy w ogóle, to postanowiła sobie, wzięła sobie za cel, żeby <laughs> sprawdzić, czy w Hiszpanii na Majorce też są te nakrętki takie dziadowskie w tych butelkach, że wiesz, że nie da się oderwać normalnie.
Po to wyjechała. Dlaczego zabrać? Nie no, wszystko.
Przynajmniej.
No i niestety też tutaj są takie same.
Coś nie. Nie no, ja wzięłam, bo widziałam, że śnieżka tak to
Właśnie myśleliśmy, że to są jeżyny, a tu się okazuje, że to są takie jeżyny z takimi kwiatkami.
Taka niby jeżyna. No, my mówimy do was, patrz, to jeżyna.
No tam jest jeżyna.
Nie, zobacz, to nie jest jeżyna.
No ale zobacz, z takim kwiatkiem jeżyna? Nie bardzo.
To nie jest jeżyna, właśnie tak wygląda.
To nie jest jeżyna.
O, szybę ma, zobacz.
Są też takie, patrzcie.
Ja pierniczę, zobacz te szyby. Takie kiedyś były.
No były, pamiętam w Skodzie starej, a jeszcze te biegi tak na górze tutaj zmieniane. Widać coś, czy prześwietla? No jest tu drążek na górze. Maksymalna prędkość? Nie no. Kurde, 160.
Spoko jest ten samochód.
160. A, jechaliśmy, nie wiem, jechaliśmy Uberem, Priusem oczywiście i gość mówi, żebym zobaczył, ile to ma, przecież to bardzo dobry samochód i żebym zobaczył, ile ma przebiegu.
A co to za samochód?
I tam mi włączył, żeby się wyświetliło na tym, patrzę, a tam 680 tysięcy, ponad 680.
No to faktycznie dobry samochód.
No, a to nie tutaj kazała nam zejść?
Już teraz wiesz, dlaczego tak Jest plaża tam zaraz.
Zatrzymała się pani samochodem, jak chcieliśmy wracać, powiedziała, żebyśmy nie wracali, tylko żebyśmy tutaj sobie poszli. To jest palma. I że tu jakaś jest plaża jeszcze ładna, żeby zobaczyć sobie. A już chcieliśmy wracać do hotelu, bo żeby zdążyć na kolację i taka droga jest. No, się okaże, czy to coś fajnego. Myślisz? O. I taka plaża jeszcze tutaj nas na koniec czeka. Ale oczywiście nic nie słychać pewnie, co mówię, bo jest wiatr. A jeszcze tam jakieś zejście było tak jakby.
Malutko.
Patrzcie, tu jest spoko. Tu chyba można skoczyć sobie. Tu jest ta plaża. Tu można było sobie wejść na górę, tak?
To jak?
No ale te pytania to będę do mnie zadawać, jak wrócisz.
Nie, to
A to jest taki zachód słońca trochę za chmurami jakby, ale ogólnie to jest całkiem spoko, no. La foto. Palec mam wokół. La foto mieliśmy.
Gdybyście wybierali ten hotel, bierzcie kurtki puchowe.
Zimno.
Można się ogrzać przy frytkach, ale Ola się poparzyła.
Mam poparzenie w trzech miejscach, zaraz wam pokażę. Michał, nagrywaj. Tu pierwsze. Tu drugie. O. I tu na kciuku trzecie.
Muszę coś przyłożyć tutaj, bo to jest mocniej poparzone, wiesz?
Zdejmij to w ogóle.
Aż skóra skwierczała, tak jak takie macie fioletowe lampy, jak mucha albo komary wlatują. I jak się palą, to taki dźwięk właśnie był. Aż podskoczyłam, ale nie krzyczałam poparzenia.
A papaja była średnia.
Papaja spod jaja.
Tutaj jest kawałek papai. Czyli jednak była średnia.
Jak marchewka. Ja jeszcze chciałem dodać tylko, że piwo, które tu jest serwowane, to jest najbardziej gorzkie piwo, jakie w życiu piłem. I wczoraj ledwo dałem radę wypić. A dzisiaj z sokiem ananasowym, ale nie z koncentratem, tylko z sokiem wlali takim po prostu, bo nawet nie wiedzą, co to jest piwo z sokiem.
Nie jesteś winny.
I dalej jest gorzkie i ja podziękuję.
Dobra, napij się dopij tą kolę, idziemy, bo ja to zaraz w życiu.
A no wypijcie to piwo.
No chyba szalałeś.
No ona jeszcze pije przecież.
Kaśka to na raz, zobacz.
A nie chcesz tego z sokiem? Na pewno?
No.
Tak, tak wygląda nasz hotel nocą. A...
Za dnia lepiej nie pokazywać.
<laughs> Nie no, nie wygląda jakoś źle. Jest dosyć wysoki, a na samej górze...
Pierdzielę się.
Uważaj tylko, bo jest ludzi. Na samej górze jest basen. Dobra, chodź, przejdziemy. Albo jeszcze nie. Albo jednak tak, chodź. Na samej górze jest basen. No to byliśmy wczoraj, to już chyba mówiłem.
Tak.
Tak. Jak tam?
Co?
Nie wiem.
Zmarzłam, podgrzewałam się suszarką. Powiem wam, że to jest dziwna akcja, że jest po prostu zimno na Majorce. Zimno.
No nie jest zimno, bo teraz pokazuje 22 stopnie,
No to zimno jest, no.
ale faktycznie jest obecnie chłodniej niż jak bywaliśmy zazwyczaj w tym terminie.